Cześć moi drodzy, mówię wasza do, droga e, F S Sasza. E, chciałam wam powiedzieć, że... Nie, po prostu moja koleżanka Kin, moja koleżanka Gosia słucha też muzyki, więc sorry. Ona jest taka zła, że ona nie da mi. Ale chciałam was oznajmić, że jest nowy sezon, planuję go już. Pewnie będzie tam, no nie wiem, za tydzień, za dwa. E, i, więc tak, moi drodzy, jestem y, zdumiona, ponieważ na tamtym kanale naprawdę subskrybujecie mnie z Kiną, ale naprawdę my już nie chcemy tych subskrypcji, ponieważ my kasujemy ten kanał, więc przepraszamy, a dwa, te dwa tysiące subskrypcji może przyjść do nas na, na, na Social Fest, ale e, Kina sama twierdzi, że tutaj powinno być, ponieważ ona już nie nagrywa ze mną, ale bardzo chętnie tutaj by było, więc mile widziane byłoby tutaj. Chciałam powiedzieć wam, że to będzie, e, nie będzie tam ta kicia, którą widzieliście, ale już nie ma demon, sorka, ale nie chcę się nazywać tej serii, która wam się nie podoba. E, naprawdę, ja tą serię będę prowadzała do drugą, bo to jest drugi sezon, drugi dokładnie, Demon, e, Demon, Boże, e, e, między piekłem a nie... Między... Ścisz to trochę! Mię, między, między demonem a człowiekiem, to się tak się będzie nazywało. Przepraszam, ale jak widzicie, komputer jest przede mną. I moja koleżanka jest obok mnie. I, i tak... O! Jezu. Po prostu jest yy, koszmarna, naprawdę. Odwal się, naprawdę. Odwal się! Gosia jest taka głupia. Serio, ale ona mnie wyczerpuje czasami. Więc tak, oznajmienie jest. Niestety, dopóki jak ja to... Dobra, wejdę już ci tu, bo naprawdę zdenerwujesz mnie. Yy, yy, Jezu! Gdzie ja weszłam? Moja koleżanka sobie życia. Jest taki. Więc tak, moi drodzy, ten filmik jest bardzo zwariowany, ponieważ jesteśmy e, w samochodzie. A to jest e, drewniana półka. A to jest komputer tutaj obok niej. Więc tak. To jest nowy... Jezu, ta kamera tak mnie denerwuje. Telefon tak mnie denerwuje. Więc tak, jeżeli byście <clears throat> chcieli, yy, to macie w tym, w tę piosenkę w, yy, tam na dole, w ty, to na dole w tym. W tytule, jak to się nazywa, nie wiem. Może tak, tutaj na tę półkę, dobra, nie zleci.
Więc tak, chciałam wam jeszcze powiedzieć do tego, że dziękuję za te wszystkie yy, no, komentarze, które piszecie pod tamtym kanałem. O, naprawdę w następnym odcinku, więc myślę, że to będzie już koniec. I czasami mówicie, dlaczego tak krótkie odcinki robisz? Dlatego, że ja, mój telefon nie ma zbyt dużo pamięci. I dlatego robię krótkie, ale nie bójcie się, wykasuję dużo gier, ile mam. I wtedy będzie nagry- będę nagrywała. Więc tak, moi drodzy, trzymajcie się, no, cześć! Mówiła Sasza, pa!